Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, ta noc zaczyna święta.
Święta noc pastuch niesie ludziom się, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Dziś myśli wszystkich biegną do szopy, do Betlejem, gdzie Matka Święta z Dzieciątkiem, tam wielki cud się dzieje. Ciemno dookoła, miasteczko usnęło, nagle nad Betlejem światełko błysnęło. To gwiazdeczka mruga oświetla stajenkę dobrego Józefa, Najświętszą Panienkę. I gdy był we śnie świat cały, narodził się Jezus mały.
Zapaliła się gwiazda promienna na wschodzie i rozbrzmiewa nam radosna nowina, że w ubogiej stajence Bóg nam się narodził, mały Jezus, najświętsza dziecina.
Niech więc każdy pospieszy w noc cichą i świętą złożyć pokłon Przeczystej Panience i uściskać pokornie Jezuska nóżęta tej ubogiej, dalekiej stajence.
Niech trąbi złoty róg na cztery strony świata, że się narodził Bóg. Niech leci wieść skrzydlata za góry i za morze, przyszła na świat dziecina Boża.
O syneczku mój najmilszy, spośród ludzi najwierniejszy, tylko tu mi nie płacz, proszę, bo żalu już nie znoszę. Czemu w ludziach brak litości, to przysparza mi żałości. Śpij, mój synku, śpij, dzieciątko, spośród ludzi niebożątko.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna, że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz. Mario. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan Jezus.
Rety, rety, co się dzieje? Wielkie tłumy idą drogą. Gwiazda płonie nad Betlejem, nad stajenką tą ubogą. Idą tłumy niezliczone, nie ma końca i początku. Idą tutaj oddać pokłon, idą złożyć hołd dzieciątku.
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze, Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dzieciątko Boże, myśmy na Ciebie czekali, codziennie do Ciebie głośno wzdychali. Aż Tyś się zjawił w takiej osobie, w stajence lichej na sianku w żłobie.
Nie ma godnego dla ciebie powicia, ani ciepłego nie masz okrycia, więc pozwól Boże, biedny pastuszek, da tu dla ciebie ciepły kożuszek, a dałby także z wielką ochotą, gdyby miał tylko srebro i złoto.
Panienko Nasienca, wszyscy zozły mieli, nasze polskie skromne dary, nasze chaty i ofiary. Co ci dam, może ci się syta, osełka masełka dla dzieciny Bożej.
Chlebek czarny do masełka z naszej lichej ziemi, abyś nigdy nie był głodny w życiu swym.
Damy was garnuszek śmietany i koszyczek z małymi jabłuszkami.
Jezusku drogi, moje kochanie, w stajni złożony wśród bydląt na sianie. Przez swą mateńkę spowity w pieluszki, pozwól, że ucałuję twoje nóżki. Daję ci wszystko, co dać tylko mogę. Oto cały mój majątek, przyjmij tego królika na dobry początek.
Wszystkie wasze dary przydadzą się w ciężkiej potrzebie, a boska dziecina nie zapomni w niebie. Z wdzięcznością przyjmuję wasze wszystkie dary, jako najpiękniejsze, najmilsze ofiary.
Czcijcie Pana swego, wasze polskie łady, kochajcie wasz kraj ukochany. W dobrej żywej doli, Bogu zawsze wierni i dla biednych ludzi bądźcie miłosierni.
Dziękujemy wszyscy Przeczystej Panience i Tobie, Józefie Święty, za przyjęcie nas biednych w tej stajence.
Do ciebie, królu maleńki, trzej królowie jadą. Swoje cenne dary u nóg twoich kładą. Trzej przybysze, monarchowie, przed żłóbkiem klękają, ze szczerego serca dary z pokorą składają.
Skrzypi wóz, wielki wóz, wielki wóz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki wóz, wielki wóz na ziemi. Trzej królowie jadą, złoto mirę kładą, hej kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złoto mirę kładą, hej kolęda, kolęda. Takiemu dzieciątku małemu, a komu takiemu dzieciątku małemu? Cóż za dzieciątko musi być pamiątką, hej kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko musi być pamiątką, hej kolęda, kolęda. Na lirze, na skrzypeczkach grają, pasterze na lirze, na skrzypeczkach grają. Ze strony do żony prędko przybiegali, hej kolęda, kolęda. Ze strony do żony prędko przybiegali, hej kolęda, kolęda.
O Panie, Królu nad króle, przyjmij nasze ziemskie dary. Z dalekiego wschodu wieziemy ofiary. Gwiazda nas tu sprowadziła, pod próg Twoich szopy składam mirę razem z sercem pod Twe Małe stopy.
Dziś król nowy się narodził w palestyńskiej ziemi, w świętych księgach zapisane, tego nic nie zmieni. Więc zabrałem swoją służbę z całą karawaną i kadzidło wonne niosę, by złożyć przed tobą.
Moje garbate wielbłądy szły poprzez pustynię. Gwiazda drogę wskazywała, chwała Twa nie zginie.
Przyjmij,
Mi, przyjmij, król, nie, małe złoto i korony.
Panie, dziecię małe.
Tyś jest królem swego świata, przyjmij me pokłony.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
A my, Jezu, przed żłóbkiem stajemy, nasze małe serca Tobie oddajemy. Oddajemy Tobie piękne mieszkanie, by Ci dobrze było u nas, święty Panie.
Aby wszystkie polskie dzieci Cię kochały, boś Ty się narodził dla nas, Jezu mały. Do Ciebie, Jezu, rączki podnoszę, o zdrowie mamy i taty proszę. I proszę także, niech mnie od złego na każdym kroku aniołki strzegą. Strzeż nas od chorób, głodu i wojny, niech wszystkie dzieci żyją spokojnie.
I o przedszkolakach, Jezu, pamiętaj, by rosły zdrowo także po świętach. Niech coraz lepsze wszystkie będziemy i tak Cię kochamy, jak tylko umiemy. My, Jezuniu, Twoje dzieci, bogactwa nie mamy.
Nasze serca przynosimy przy żłóbku
Nasze serca przynosimy i w, i przy żłóbku składamy. W dzień, w dzień Twojego narodzenia weź je, Jezu mały, i spraw, aby te serca zawsze Cię kochały.
A teraz przy żłóbku zróbmy wielkie koło. Śpiewajmy kolędy, niech będzie wesoło.
Świat zatrzymuje się na kilka dni, gdy choinka w salonie przybrana śni, gdy kolędy pod nosem nuci każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Kiedy czekasz, by usłyszeć Mikołaja głos, gdy za oknem już szybciej zapada zmrok, gdy z radości uśmiecha się każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Boże Narodzenie, trochę ciepła w środku zimy. Boże Narodzenie, pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, czas, gdy cuda się zdarzają. Boże Narodzenie, wszyscy miłość w sercach mają. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Kiedy kolęd rozbrzmiewa dobrze znany ton, gdy piernikiem od rana pachnie cały dom, gdy choinka swym blaskiem przyciąga nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Kiedy czekasz, aż spadnie mokry biały Gdy rodzina z dalekich stron zjeżdża się, gdy życzenia najlepsze składa każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas.
Boże Narodzenie ciepła w środku zimy.
Trochę
Boże Narodzenie pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, cuda się zdarzają.
czasy
Boże Narodzenie, miłość w sercach mają.
wszyscy
Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy.